Miałem nagranie, ale... Hej, miałem nagranie, ale mi się skończyło w jak, chyba dwunastu minutach ileś. No i to był koniec nagrania. No i nie zdążyłem. No i przy jakimś tam słowie, już nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Nagle mi się robi, że, że to... Mm, że już więcej nie mogę nagrać, bo to... Bo chyba to już miejsca nie miałem, a więc musiałem to nagranie skasować. No i tak to wyszło, że teraz robię od nowa. No i próbuję zdobyć szesnaście tysięcy pucharów w P S ie. Mm. Okej, okej, nie, nie, nie. Okej, dobra, dobra, dobra. Y, dobra, to ja będę może znowu po końcu tej rundy. Lub po moim przegraniu. A to jest chyba bliskie. Nie, nie, okej, dobra. To widzę się po moim przegraniu albo po końcu rundy, albo po moim wygraniu. Okej, drugie miejsce, ale byłem mega blisko pierwszego, a moją przeciwniczką lub przeciwnikiem w wielkim starciu to była Nita na trzynastu pucharach, tymczasem ja raz z czteroma chyba. No, no, to było mi trudno wygrać serio, ale wiecie. Niektórzy mówią, że Poco się nie da, nie da grać, że, po, że Pokiem się bardzo trudno gra. Tymczasem ja na Poco mam dwudziestą rangę i pięćset pucharów. Mój kuzyn powiedział: ośmiobitowcem dojdziesz do piętnastej rangi, a dalej już nie dojdziesz, bo będzie za wolny. Tymczasem ja, ośmiobitowiec na, y, ma pięćset pucharów. <laughs> Hmm. Jeżeli mam nawet słabszą, mniej pucharów niż na ośmiobitowcu, a więc no dobra. Y, dobra, to ja teraz dobra, może bym zabrał szelkę. Dobra, prób-, próbuję robić wina na, jak, na, w tą szelką. Nie, zabrałem słaby gadżet. Dobra, będę miał trochę trudniej, bo nie mam tego fajnego gadżetu, który mi przedłuża, ale w następnej rundzie to wezmę na pewno. Według mnie poszło mi całkiem dobrze, no bo drugie miejsce szelką, no Dobrze. Ale pucharów za ile będzie jej koniec? dwadzieścia pięć dni. Dobra, lecę jeszcze ośmiobitowcem. Y, będę chciał teraz y, zdobyć... A jakie tu są? No ja będę miał same chyba dwudziestki, ale to to według... To jest... No... Całkiem mocne. No, dobra, no to teraz będzie nutka ośmiobitowcem. Ośmiobitowcem mi poszło słabiej, ale nadal jest. Ej, według mnie Supercell zniszczył trochę Brawl Starsa, bo posłuchajcie. Kiedyś jak sobie weszliście w ośmiobitowca, chwilę wezmę zwykłego i patrzcie, macie tu ośmiobitowca, to jest automat do gier, to jest chyba jego router i jak klikaliście sobie na przykład te guziki, to wam się włączyła s-, yy, strona to yy, strona Brawl Starsa, no i a teraz no to to usunęli. Albo trochę popsuli Brawl Starsa, albo ośmiobitowca. Może bym zagrał na niej. Dobra, lecę z, jak, lecę z Nani. Co? Na niej to chyba był, chyba był zły pomysł. Ale ten skin do Bibi jest według mnie fajny, jak nie. Fajny jest. To zombie. Zombie Bibi. Dobra, dobra. Lecę z, lecę, lecę z Bibi. Co? No, Bibi to chyba tak. To nie chyba, tylko to był zły pomysł. Ja, ja muszę zdobyć dziewięćdziesiąt dziewięć pucha, pucharu, pucharów, pucharów. Dobra, pod jeden typ lub typia mi, pod, mi podsunął lub podsunęła fajny pomysł, czyli tego typka pana. Dobra, super ataka Tikara doładu, doładowuje, doładowuje się szybciej o pięćset dwadzieścia pięć procent przez cztery sekundy. Ładunki na mecz trzy, a nie, chwila, nie to, tylko To Edgar tworzy tarczę, która pochłonie kolejne pochłonie kolejne dwa tysiące punktów obrażeń tarczy, tym z czasem słabnie ładunki numer trzy, ale biorę to. Yy, dobra, ja się muszę poś... Ja nie wziąłem, ja nie wziąłem Edgara. Muszę się trochę pośpieszyć, yy, albo po prostu zrobię pauzę, więc będzie pauza. I może ze dwa mecze, albo nawet więcej będę. Albo po końcówce tego. Edgarem niczego nie zdobyłem. Dokładnie plus zero puch, minus zero puch, bo na początku zdobyłem dwie, a potem zobaczyliście, jak utraciłem dwie. Mm. Może bym zabrał tego pana. Mm. Chwila. A dobra, lecę z Coltem jedną rundę. Może Colt to był dobry pomysł, bo to była no, pierwsza runda i od razu drugie miejsce. Dobra, zagram jeszcze rundę i za chwilę będę. No teraz mi poszło trochę gorzej. No ale więcej lepiej niż gorzej. No czyli plus sześć pół. No trochę trudno może być. Ale kiedyś... Kiedyś chyba Jessie nie była aż... Kiedyś w Jessie chyba było więcej kolorów. Była bardziej taka jak ta miała takie kolory, mi się zdaje. Niż... Ta to jest chyba taka trochę, wiecie, szara bura, a to jest, ta ma dużo kolorów. No ale to teraz koniec, bo ja na razie... Może będzie... No chyba będzie odcinek z otwierania tego megaboxa, ale nie wiem, czy dzisiaj. No to...